Witam was w kolejnym odcinku. Tu Dirty Boys w składzie dwa na trzy. Tu Foresai,
Hej.
on i Blaki. Więc tak. Yy, F jeden. Dziś będziemy budować stację kolejek. Tak. Do naszego, do naszej mobłapki będziemy sobie robić tory. Foresai się tu za-, zajmie elektroniką stacji. Ja rozłożę tory, później zbudujemy jakieś ładne coś, stację. Żeby to... Żeby... No żeby, żeby się dojeżdżało tam. I że nie trzeba by było biegać. Stację robimy... Tu nie powinien być przycisk czasem?
Wiem.
Aha, i... Tak z braku materiałów i ze szybkości czasu mamy jeden tor.
E,
Jeden w tą i w, w obie strony.
masz stone'a?
Clear stone'a?
Tak.
Nie.
Ks. No, no to idź robić te tory. E, stację tamtą. Co się tam...
Ja, ro-, ja robię tory, ty robisz sobie stację.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie, stacje są twoje, ja robię tory.
Ja robię tory.
Ja robię tory.
Masz pecha.
No to stacje są skończone. Ha,
Nie no. Y, ty robisz sta-, y, to, całą stację oporządzasz, żeby działała. O. Tak bym po-, powiedział.
no to już działa, tylko to przycisk dodam. E, ja... <clears throat>
No ty... <clears throat> No co ty? Ty... Jesteś ty? Lol.
Sorry.
Dobra.
Zawsze jak coś mam do zrobienia, to mam i... No.
I już. <laughs> Dobra.
O, robi się noc.
Zrób dzień.
Okej. A.
Skończyły mi się tory. Dobra.
Co robisz? Ej.
Teraz skończyłem.
Tak teraz. Co?
Początek stacji.
No to jedziesz tory teraz. Ja tu...
Idę po wagonik.
Po co ci wagonik? Jak mi się skończyły tory, nie mam jak rozstawiać.
Chcę przetestować.
A. Luz. Więc tak. Teraz tory sobie skończymy chyba sami.
Chyba.
A stacje... A ze stacjami zaraz do, do was wrócimy. No to ciao. Więc już jesteśmy, tak. My tu wszędzie obecni. I skończyliśmy kolejkę. Tak to wygląda. Stacja jest w budowie. No, nie ruszę jej, ja ją zbuduję, żeby była piękna i w ogóle. Tak wyglądają tory.
Ja sobie tylko chodzę.
Fajnie. Możesz za mną jechać, jak chcesz.
A gdzie ty jesteś?
Już tu jest druga stacja. Już wracam.
Aha.
<laughs> I z powrotem te tory wyglądają tak samo wspaniale jak w, w przeciwną stronę. Dynię widzę. I see the dynia. The pumpkin. I do góry. I tutaj. To nie jest automatyczna stacja, bo automatycznie się nam nie opłaca. <laughs> I to jest takie koniec, koniec wytłumaczenia, czemu nie jest automatyczna. Więc teraz...
No prawie nie jest. Po części jest.
Dobra. Takiej małej części. Teraz tak, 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 tak. Policz mi, na ile wysokości ta stacja jest teraz.
Hmm?
Na jaką wysokość jest ta stacja? No, na jaką?
Pięć.
Na ile są te te, na ile są te boczne? Wysokie.
Pięć.
Pięć, pięć słupków jest postawionych na boku?
Cztery.
<laughs> No to pięć, <laughs> trzy, cztery.
Cztery. Mm.
No spoko.
W górę. Cztery.
No, spoko.
Tak. No.
Spoko, o to mi chodziło. I mi się kończą deski już. Więc mógłbyś skoczyć, przynieść.
Czemu ja mam, skąd ja mam tak dużo pochodni, się zastanawiam. Mm. Nie wiem, gdzie jest środek. Dobra, tyle wystarczy. Hmm. A jakby to...
Nie mam chaty.
Co?
Nie mam chaty, relok.
Aha. A tak to nie, naj, nie najgorzej wygląda. I przynieść troszkę dirtu. Jakbyś tam gdzieś znalazł. Znaczy znaleźć na pewno znajdziesz. <laughs> Tylko przynieś.
Okej. Już lecę.
<laughs>
Chciałem, żeby to zabrzmiało jak najbardziej dziwnie. Brzmiało tak?
Troszkę nienormalnie, <laughs> ale... Czy nienormalność jest dziwna? No.
Zastanawiałem się tak.
<laughs> Jesteśmy bardzo dziwnymi ludźmi. <laughs>
<laughs> Albo nienormalnymi. Czyli też dziwnymi, no nic.
O. Dziękuję. Jeszcze, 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 ja chcę więcej, ja chcę więcej. Dobra, <laughs> nie musisz iść. Jak nie masz przy sobie, to nie musisz iść.
Nie mam przy sobie. Eee,
Co?
no okej, możesz zrobić to tak.
Bo jakoś tak chyba lepiej, bo wyglądało tak dziwnie.
Płotek na płotku.
Dzięki Bogowi Notchowi to jest już możliwe.
To.
Bez kombinowania. Ale nie...
Z pochodnią.
No, dlatego to ja już tu położyłem dwie pochodnie tu. Teraz jeszcze chcę położyć pochodnie tu. Po drugiej stronie w tym samym miejscu tu. Jeszcze tu. Na każdej połóż. <laughs>
Nie, bo będzie źle wyglądało. Ech, rób co chcesz.
Jest źle? Troszkę. Co drugą. W takim razie. Yy, więc tu. Ta. Ta.
I tu. I tu. I tu. I tu. I tu.
Mogę dać dzień.
Jak ci się podoba? Jak lubisz cheatować?
Ta, lubię cheatować, bo zaraz zaczną nam złazić potwory i będzie niedobrze budować. Dlatego lubię cheatować.
Więc spoko. Druga stacja będzie wyglądała tak samo. Więc zaraz ją zobaczycie. Na razie. Tak, skończyliśmy obie stacje już teraz. Teraz zobaczycie, jak to wygląda. To jest tak, z tej perspektywy odjazdu. Tory.
Dam, dam, dam.
Tak. Tory, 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 tory.
Dam, dam, dam.
Tory, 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 tory.
Dam, dam, dam.
Tak wygląda kolejna stacja, druga.
Dam, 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 dam.
I to tyle. Tu trochę trzeba było drzew przystrzyc po bokach. Liści mam kilka staków już. I tu będziemy jakąś drugą ekspansję robić, coś ciekawego może. Zobaczymy.
Kiedyś.
Kiedyś na pewno... O, nieczytany chunk. Tam jest fajna górka, ale na pewno będziemy robić w tamtą stronę ekspansję jedną. Tak jak w tą zrobiliśmy już ten taki kolejkę. Bo tu mamy mobłapkę. Ale tam będzie, bo tam jest taka ładna okolica i górka taka fajna. I to tyle. Więc żegnają się z wami. Kto?
Foresa jak to.
I ja. Znaczy Blaki.
No.
Więc oglądajcie nas. Komentujcie, subskrybujcie.
Komentujcie. Pa, pa.
Oceniajcie. Pa, pa.